Właśnie tak. Raz, dwa. Sprawdź. Jak dwa, zero, dziesięć. O, ciekawa podróż, szerzej niż sezon. Zakręty, ci co mają wiedzieć, to wiedzą. Yeah, pozdrawiam wszystkich, nie wiesz dlaczego? Tych, którzy pomogli, czyli siebie samego. Yeah. Pilnuj się, bo przeciwnik wciąż nie śpi. Gdy coś pieprzysz, czeka cię los kiepski. Wylewam z siebie potrójny pot, wierz mi. Gdy daję podpity, podbity pod teksty. O. To się śmieszne wprost robi. Nie jestem z tych, którzy muszą grzecznie podchodzić. Więc spróbuj się już wreszcie pogodzić, że na dzień dobry mówię siemasz, jesteś chujowy. Byłem tu trochę, słyszałeś mnie już. Przez ten czas powiedziałem kilka zbyt ostrych słów. Chętnie bym je cofnął, gdybym mógł. Naprawdę zobaczyć twoją twarz, kiedy powiem je znów. Yeah.
Sing a song of sadness, we have played out our love game. A pocket full of tears, we no longer think the same. Four and twenty heartbreaks, now the time has come to part. Suffer through the years, even now it hurts my heart. I must leave you.
Wypierdalam. Co do rapu te roszczenia to hardcore. Jebać to, jakie ci wrażenia dostarczą. Po co ci ta siema, nie warto. Nie oczekuj muzyki z duszą, skoro nie ma jej autor. Tu doceniaj otwartość, czemu? Bo to mają na celu hajs z was frajerów. Jan, Marek, Mateusz, jeszcze wielu. Twój ulubiony Bóg też miał ghostwriterów. A zasady wiesz, ja mam ich parę. Po pierwsze nie dla hajsu, po drugie żartowałem. Ale może wróćmy, mogę cię oświecić. Znam rap od kuchni, mam już swój przepis. Najpierw biorę pomysł, kładę go na podkład. Potem, gdy urośnie, by nadać dobry posmak. Środek wkładam serce, posypię ambicją, a na sam szczyt kładę chuja na to wszystko.
Sing a song of sadness, we have played out our love game. A pocket full of tears, we no longer think the same. Four and twenty heartbreaks, now the time has come to part. Suffer through the years, even now it hurts my heart. I must leave you.
Wypierdalam. O, o, właśnie tak. O, o, ja. O. Nasze myślenie się różni, wiesz, i to znacznie. Ja myślę, a ty? No właśnie. <laughs> Mniej więcej. Ja.